Witajcie ponownie. Tak jak obiecałam, pokażę Wam teraz w detalach laleczkę. Ona sobie siedzi tak, jak siedziała na poprzednim filmiku. Zobaczcie sobie, ma żyłki na stópkach, takie delikatne, nie, też nie przesadzone. Tak jak nam się też pojawiają tutaj od wewnętrznej strony kciuk, kciuki, Boże, <laughs> paznokcie, paznokcie malowane z półksiężycami, takie lekko dłuższe zostawione i rączka. Rączki, nie umiałam się oprzeć, żeby dzisiaj pstrykać zdjęcia im, więc na tym placu zabaw, na którym byłyśmy, są one pokazane w zbliżeniach. Bardzo fajnie wyglądają, bardzo naturalnie. Kolorek teraz troszeczkę jest taki zarzucony. Nie wiem, czy to jest wina mojej, mojej komórki, czy jest to wina tego, że ten kolor sweterka jest taki troszeczkę, o, bluzy, przepraszam, neonowy. I te kolorki tutaj skóry wychodzą takie lekko brzoskwiniowe. Dobra, z drugiej strony tak wygląda rączka. Też jest delikatnie pomalowana. No i te zielone oczy. Ludzie, jakie one są fajne. Naprawdę kolor na stronie internetowej, gdzie było właśnie pokazane te oczka, one nie robiły takiego wrażenia, ale tutaj, no popatrzcie sobie. Zobaczcie, jak wygląda w ogóle. Tak jeszcze spróbuję złapać jej wzrok. O, piękne, po prostu piękne. Ten kolor mi się bardzo, bardzo podoba. Myślę, że też będę do niego wracała. Też jeżeli chodzi o buzię, ma takie delikatne malowania. Widać wszystkie te przebarwienia, tak jak mamy na twarzy, ale nie ma jakichś takich żył, nie ma zadrapań. Grzeczna dziewczynka. <laughs> Grzeczna dziewczynka, bawiła się grzecznie. Nie ma żadnych, yy, wiecie, śladów <laughs> podrapań i tak dalej. Włoski. Teraz tutaj widać, o, jest kolczyk, są żył, żyłki w uszku. Ja tutaj te warkoczyki jeszcze na filmie zaplotłam. A być może, że nawet w takich warkoczykach pojedzie. I tak wyglądają włoski. Ja je jeszcze tak pokażę, o, jak się prezentuje tutaj przód. W razie gdyby można jej zaczesywać je do góry. Są szczepione tak bardzo delikatnie. Widzicie? O, tutaj kolczyki. No i tutaj ten pieprzyk, taki fajniutki. Tu jeszcze górę pokażę. Tak. Gdzieniegdzie tych włosków po prostu nie widać, bo one są takie cieniutkie i jaśniutkie. Dopiero, o, widzicie? Tak jakby ich tutaj nie było, a dopiero jak palcem je tak przytknę, to się tak jakby mienią, że jednak są. <laughs> Dobra, i tak wygląda dziewczyna. Blondynka z zielonymi oczami. No super. Tak, stópki, skarpety. O.
Dobra, myślę, że wszystko już zobaczyliście. Tutaj nie ma, tak jak mówię, że jakichś żyłek, więc nie ma co yy, też pokazywać. Brewki Wam jeszcze tak pokażę. Są brewki malowane. I oczywiście rzęsy są wszczepiane, natomiast dolne są namalowane, ale wyglądają bardzo naturalnie. Ok, no to to by było na tyle. Kończymy. Kończymy filmowanie. Zostawcie lajka i będę, będę wdzięczna, jeżeli się podzielicie tym filmikiem. To pa, pa, do następnego razu.